Z rana.
500,
Jeśli masz wieczorny lot, no to po południu startujesz. Na Fly the Line.
400, 300,
Ups.
300,
Za nisko zszedłem. Ale tam General Aviation to powiedzmy. To nie jest też ścieżka dla mnie. No, trochę mnie zdmuchnęło.
200, 200, 100.
Wizz Air 37 Delta Bravo holding short of 15, ready to go.
Wizz Air 37.